Witam wszystkich na moim kanale, z tej strony Masters of Bricks i dzisiaj oczywiście zaczniemy od haulu z Krakowa, czyli Domu Wiktorii. No i taki mały drobiazg sobie dokupiłem. Oczywiście tutaj mamy elementy, które nazbierałem i dodatkowo sobie wziąłem jeszcze dwie takie gotowe paczuszki. Gotowy paczuszek, nie sprawdzałem wartości, czy się opłacało, natomiast tutaj policzyłem, ile wynosiła wartość tych elementów i czy się naprawdę opłaca. Więc jeśli jesteście zainteresowani zawartością tych oto paczuszek, no to zapraszam do dalszej części filmu. No jak już wspomniałem, mam tutaj haul, to co przywiozłem właśnie z Krakowa. Myślę, że połączę z filmem odnośnie całego Krakowa, Domu Wiktorii. Niestety nie nagrałem żadnego vloga, więc wybaczcie, było na tyle gorąco i nie miałem za bardzo weny czy też siły nagrywać w tym świetle. Natomiast zrobiłem kilka zdjęć, więc wrzucę wam, poopowiadam jak to było, gdzie byłem i tak dalej. No ale zobaczymy, ile mi wyjdzie w ogóle, ile czasu zajmie mi cały ten haul. Jeśli wyrobię się w miarę szybko, no to zrobimy dwa w jednym. Ale zacznijmy od może gazetki. No, udało mi się w końcu dorwać magazyn z LEGO Jurassic World, bo u mnie we Wrocławiu byłem w kilku punktach i niestety nie trafiłem, a w Krakowie musiałem jechać do Krakowa, żeby właśnie nabyć ten oto magazyn. Ja sobie zrobiłem taki szybki przegląd. No i przejrzyjmy tutaj, nic nowego podejrzewam nie znajdziemy, jak to zawsze w magazynach, czyli mamy jakieś zagadki, komiksy, więc sobie przejrzę tylko tak, żeby zobaczyć, czy coś ciekawego nie ma w środku. Oczywiście komiksy, fajna rzecz, miło sobie czasem poczytać. No i oczywiście mamy plakat dwustronny, jeden prezentuje się w ten sposób. Oczywiście postaram wam zdjęcia jeszcze zrobić, żebyście mogli bardziej go zobaczyć. Instrukcja składania, do której przejdę później. No, mam informację o prenumeracie, dalsza część komiksu. Dinozaur kontra maszyna, więc też jeden z zestawów, który ciężko mi określić, nie posiadam go, choć mamy w zestawie tutaj czterech mini raptorków oraz tego T-Rexa, więc myślę, że jako zawartość naprawdę się opłaca. A on kosztuje coś koło 300 paru złotych, z tego co pamiętam. Mamy oczywiście pracę fanów i konkurs, a w następnym numerze mamy nurka, który już jest oczywiście w sprzedaży.
I kolejny oczywiście numerze mamy dość ciekawy dodatek Vic Hoskins ze świetnym kładem. No, wygląda nie najgorzej. Myślę, że jako minifigurka i jakieś elementy do rozbiórki się na pewno przydadzą. A tutaj także informacja o magazynie Star Wars, więc według mnie troszkę średni dodatek. Wiadomo, dla elementów zawsze się przyda. Ale przejdźmy oczywiście do zawartości tego polibaga, bo to jest tutaj akurat w tym magazynie najważniejsze. Postaram się go jakoś dość ładnie go otworzyć, ale chyba mi to nie pójdzie. Niestety postanowiłem go w końcu rozciąć, żeby się nie męczyć z rozpakowaniem. Oczywiście ja sobie polibagi zachowuję na pamiątkę i zaczynamy składać. No i uważam za jeden z lepszych dodatków, jeśli chodzi o magazyny, bo oprócz Raptorka mamy dość ciekawe akcesoria, jak ta skorupka jajka, strzykawka, dwa nadruki, czyli klawiatura oraz monitor. Ten przezroczysty, okrągły element plus myślę, że dość ciekawy ten tutaj element taki techniczny, że tak powiem. Więc jak za 15 zł, tak, 15 zł bez jednego grosza, no to naprawdę myślę, że wartość tych elementów jest zupełnie dużo wyższa, znaczy dużo, na pewno jest wyższa niż wartość magazynu, więc się opłaca. No i to jest mój pierwszy dinozaur w kolekcji, co prawda miniaturowy raptorek, ale zawsze. No i mamy to jajeczko, tutaj widzimy skorupki od jajka. No i tutaj widzimy naświetlanie, strzykawkę, podejrzewam, że z środkiem usypiającym, więc na pewno się przyda do jakichś większych konstrukcji. No i zacznijmy od tej największej paczuchy, czyli elementy, które sobie wybrałem z domu Wiktorii. To wyglądało na zasadzie takiej, że dostaliśmy pojemniczek i mogliśmy sobie ze wszystkich szufladek pozbierać elementy, które nam tutaj byłyby potrzebne. Ja to robiłem na zasadzie takiej, że wyszukiwałem albo elementów z nadrukiem, czy też jakieś szybki, które się zawsze przydadzą, czy płytki takie większe, które wartość których wartość zazwyczaj jest też nie najmniejsza. Więc starałem się wyszukiwać jak najdroższe elementy. Oczywiście nie sprawdzałem, bo nie miałem na to aż tyle czasu. Po prostu takie unikalne, bardziej rozbudowane elementy. I co my tutaj mamy? Na pewno najbardziej wartościowym jest element, czyli ta czacha War Machine'a z zestawu z mechem. No i to jest najdroższy element, jaki mi się udało tutaj wyhaczyć, bo kosztuje w tej chwili 7,70 na Bricklinku, jeśli chodzi o polski właśnie Bricklink, bo wiadomo, na zagranicznym może być ta cena mniejsza, ale za to wyższa przesyłka. Ponadto takie dwa panele sobie wziąłem w kolorze czarnym, bo na pewno się do jakichś pojazdów w późniejszym czasie przydadzą. Opony w dość takim unikatowym kolorze, bo mamy tutaj fioletowe kołpaki. Mamy tu część jakiejś łodzi. To jest zwykły taki element. Oczywiście tu mam kilka takich większych płytek w różnych kolorach. Mamy oczywiście dwa koła do jakiejś karocy w kolorze fioletowym. Element z Ninjago też jeden z takich droższych elementów, coś koło złotówki. Kilka elementów mi się udało takich powyżej złotówki wyhaczyć. No i takie płytki w różnych kolorach, które uważam, że się na pewno przydadzą, a wiedziałem, że takich za dużo nie posiadam. Mam dwa takie elementy, tylko ten drugi jest nadrukiem. To jest z któregoś zestawu z serii Ninjago, więc na pewno kiedyś uda mi się skompletować ten zestaw. Sporo takich różnych szybek pozbierałem. Tu mamy taką w kolorze ciemnego, takiego przezroczysty czarny element. Mamy czysto przezroczysty tego typu. Taka kula także fajnie się komponuje do jakichś łodzi podwodnych. Już jedną taką mam, ale w kolorze przezroczystym niebieskim. Oraz chyba dwie takie szybki, bo mam jedną ciemną, jedną jasną, przezroczystą. Ponadto dość ciekawa szybka z serii Nexonites. Myślę, że na pewno się gdzieś ona przyda. Tego typu element można go stosować do jakichś kombajnów, czy też młyna wodnego. Tego typu szybka to jest w sumie element, który stosuje się głównie do szybek, ale tu mamy w kolorze ciemno-szarym. Takie ostrza, taki wiatraczek, myślę, wydawał mi się dość ciekawy, więc sobie go zabrałem. No i mamy także troszkę nadruków, bo mamy z serii strażackiej starszych zestawów. Podejrzewam, że one były coś koło 90 któryś rok, więc myślę, że kiedyś mi się uda skompletować tego typu zestaw.
Wziąłem sobie dwa takie elementy z nadrukiem Police, bo pamiętałem, że taki zestaw w dzieciństwie miałem z tego typu nadrukiem, więc na pewno część elementów tego zestawu posiadam. Oraz Hot Car, także z jednego z moich starszych zestawów. Myślałem, że nie posiadam jednego tego elementu, ale teraz mam ich trzy. Niebawem się dowiecie, do czego go wykorzystam. No i podobny element co poprzedni, tylko że to jest odwrócony bardziej jako spód łodzi. Także dwa elementy takie ostrzegawcze do jakichś dźwigów, a także do koparki łycha. Taki podjazd z Batmanem, z logiem Batmana, też występował w jednym zestawie. Też ponad złotówkę kosztował, złoty 23 dokładnie. Więc jeśli go nie wykorzystam, to na pewno przyda mi się do mojego projektu. Taki dłuższy slajd na pewno się przyda, a poza tym no, tego typu elementy zawsze troszkę wartości mają. No i jeszcze nie wspomniałem, bo też jest dość jeden z takich droższych elementów, 2,90 po tej głowie War Machine'a jest jako drugi z najdroższych elementów tutaj uzbieranych. Tutaj kolejny element z nadrukiem, taka kasa fiskalna w stylu Friends, to na pewno wykorzystam do jakiegoś zestawu. Kolejna szybka tego typu. Element do jakiegoś radaru w kolorze takiego jasno przezroczystego niebieskiego. Takie dwa śmigiełka w kolorze żółtym na pewno też gdzieś mi się uda wykorzystać. Taka rura elastyczna na pewno w jakimś zestawie, a jak nie, to do jakiejś wykorzystam swoich późniejszych makiet. Element, który służył w sumie jako, to jest jedna część z jednego zestawu Star Wars, który przedstawiał takiego droida w wymiarach w takiej większej figurki, więc myślę, że na pewno kiedyś mi się uda go skompletować. Trochę tego typu technicznych elementów sobie nazbierałem w różnych kolorach, różnych wielkościach, więc na pewno też one gdzieś będą wykorzystane. Czy to już były wszystkie chyba? Tak. Taką jasno-brązową brick podłużny, a także w tym samym kolorze taki filar. Dwa elementy tego typu do jakichś właśnie naczep można zastosować, a także taki też przedłużenie jakiegoś dźwigu. Tego typu element także myślę, że jest dość użyteczny. Taka drabinka.
Taki silnik, ale w kolorze ciemno-czerwonym. Też myślę, uważałem, że to jest dość ciekawy i taki rzadki, myślę, element. No i tutaj poza tym mamy jakieś briki, elementy do pojazdów, czy też tego typu. Tu mamy taki do skrętnych pojazdów. A jeszcze dość ciekawy element, dwa elementy z nadrukiem z Brickheada Czubiego, więc uznałem, że na pewno go kiedyś będę chciał skompletować, więc tego typu elementy na pewno mi się przydadzą. I jeszcze taka mała, mniejsza łyżka, zapomniałem. No i to chyba było na tyle, jeśli chodzi o takie ciekawsze elementy. No ale widzicie tu także elementy pozostałe, to możecie się sobie zatrzymać i przyjrzeć się im bliżej. Ja postaram się jeszcze jakieś zdjęcia tych elementów Wam porobić na jednym kadrze. No i jeszcze nie wspomniałem, wartość trzech woreczków, czyli te dwa widzicie po 18 zł, natomiast ten poprzedni kosztował 66 zł. Za wszystko zapłaciłem 102 zł, a pytanie pewnie od Was pójdzie, czy się opłaca kupywać na wagę? Moim zdaniem tak, opłaca się kupywać na wagę, tylko trzeba troszkę przemyśleć swoje zakupy. Najlepiej sobie przygotować może jakąś listę takich droższych elementów, to na pewno Wam się uda przewyższyć cenę wagi. Mi się niestety nie udało, też troszkę na spontanie tam przyjechałem bez żadnego przygotowania, więc wybierałem elementy, które moim zdaniem mi się przydadzą i będą też wartościowe, czyli typu nadruki, jakieś nietypowe elementy, większe elementy, które też troszkę wartości nadadzą. Za tą pierwszą paczkę wyszło mi 45 zł niecałe, czyli troszkę mniej niż bym zamawiał na Bricklinku. Poza tym doliczając przesyłkę, to nam by wyszło 60 zł w założeniu, żebyśmy kupili te elementy w jednym sklepie. Więc na dobrą sprawę straciłem tylko 6 zł, przepłaciłem, no ale nie wiemy jeszcze wartości tych dwóch woreczków. Jeśli mi się uda policzyć przed montażem tego filmu, to na pewno Wam gdzieś tu jakąś adnotację zaznaczę, czy udało mi się przewyższyć cenę, którą wydałem, czy nie. Ale myślę, że za dużo nie przepłaciłem. Więc postanowiłem, że te dwa woreczki zobaczę razem z Wami. Zaczniemy od tego większego. Ja w sumie nie wiem, co tam w środku dokładnie jest. Na pewno sporo małych elementów. Więc ja sobie to troszkę tutaj sobie rozpaćkam, żeby właśnie dojrzeć jakieś ciekawsze elementy. Ale myślę, że tu są głównie takie drobne elementy, ale tego typu na pewno się przyda do jakichś mechów, więc tych już widzę tutaj mamy dwa. Mamy sporo takich różnych zawiasów. Mamy kierownicę.
Tego typu, więc też myślę, że wykorzystam. Mamy tego typu zawiaski. Widzę, że już mam dwie takie kierownice, plus jeszcze taką innego typu, ciemniejszą. Mamy tu jakieś także z jakimś uchwytem czarną kierownicę, więc myślę, że tu jest sporo takich właśnie zawiasów, kierownic. Tu widzę, że mamy taki hak, więc tutaj raczej nie będzie wyższej wartości, ale i tak się cieszę z tego właśnie zakupu, bo troszkę takich drobnych elementów wpadnie do mojej kolekcji. No ale przejdźmy do drugiego woreczka. Ten również był za 18 zł, natomiast wydaje się mniejszy, ale to może być tylko złudzenie. Mogą być tutaj troszkę większe i może ciekawsze elementy. Już widzę, że na pewno tu są ciekawsze elementy niż w pierwszym woreczku. Mamy tu choćby kilka elementów z naklejkami, które myślę, że jak poszukam, to znajdę, do którego zestawu mogą należeć. Także element, jeśli wiecie, do jakiego zestawu one należą, to także piszcie w komentarzach, to mi na pewno ułatwi. Ale serek tego typu, znaczy tego typu, w tym kolorze taki jasny, w sumie pastelowy odcień zielonego. Nie wiem, czy to dobrze widać na nagraniu. O, widzę, że tu także mamy jakiś kolejny element z naklejką. Wygląda trochę jak gród, ale mogę się mylić. Ale tego typu elementy w kolorze pomarańczowym, czerwonym, kierownica w kolorze czerwonym, koła na pewno się przyda, czy tego typu zawiasy, serek w kolorze złotym, a tu mamy nawet element z nadrukiem, z takimi zębiskami. Jestem ciekawy, do jakiego zestawu on należy, więc sobie muszę poszukać, bo jestem właśnie ciekawy, jeśli znajdę, to wam pokażę. Tego typu z jakimś radarkiem. Tego typu element z takim jakby zawiasem na pewno mi się przyda, bo wiem, że potrzebowałem taki element do jednego z zestawów. No i to chyba by było na tyle, jeśli chodzi o ten woreczek. Na pewno mi się te elementy przydadzą, bo takich elementów nigdy za mało, a zawsze powiększę to moją kolekcję i może mi się uda jakiś zestaw skompletować i wam później pokazać oczywiście w recenzjach. Więc tak się właśnie prezentują moje zdobycze. Naprawdę sporo klocków mi się udało nabyć. Ja sobie jeszcze muszę dodać te do swojej listy, żeby wiedzieć, czy coś mi się uda skompletować. Poza tym w końcu mi się udało zdobyć tego Raptorka, bo naprawdę szukałem tego magazynu. Moim zdaniem to jest jeden z lepszych takich dodatków na tą chwilę, bo nie widziałem nic, co by mnie bardziej tutaj przekonało, jeśli chodzi o te aktualne numery. No i sporo mamy tutaj klocków. Wy oczywiście piszcie w komentarzach, co o tym myślicie, czy zauważyliście może jakieś ciekawsze elementy, które przegapiłem. No i widzimy się w kolejnym filmie, w którym opowiem, jak było właśnie w Krakowie, bo jest kilka informacji istotny, które naprawdę umiliły mi dzień. No a kto jeszcze mnie nie subskrybuje, to zachęcam do przycisku subskrybuj, żeby być na bieżąco i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!